Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Milena Wójtowicz, a to obok mnie, pokaż się ładnie, to jest Dracula, zwana Draką. I ona tu ze mną jest po to, żeby zaprzeczyć bardzo krzywdzącemu stereotypowi o tym, że pisarz musi mieć kota. Pisarz nie musi mieć kota. A niekiedy nawet nie może, tak jak w moim przypadku niestety na koty kicham. I to nie w celu przeproszenia ich, tylko zdrowotnie. Mam psa i jak widać na załączonym obrazku, z psem też można, co prawda trochę zjada ręce człowiekowi, ale na klawiaturze się da pracować. Jestem tutaj po to, żeby opowiedzieć Państwu o moim nowym opowiadaniu w najnowszym numerze science fiction, fantasy i horror. To jest numer lipcowy. Opowiadanie nazywa się Pewnej dniocy we Wraslowie. A to opowiadanie jest troszkę szczególne z pewnego względu, mianowicie postanowiłam wyjść z szufladki. O tej szufladce usłyszałam przez ostatni rok strasznie dużo. O tym, że albo już w niej siedzę, albo czy nie boję się, że mnie w niej zamkną, albo czy nie czuję się zaszufladkowana, a ja mam klaustrofobię. Generalnie siedzenie w szufladzie mnie nie zachwyca, więc postanowiłam coś zrobić, żeby z niej wyjść. Najprościej było siąść i napisać coś, co będzie trochę inne od wszystkiego, co pisałam do tej pory. I tym czymś jest właśnie opowiadanie Pewnej dniocy we Wraslowie, a także kolejne opowiadanie, o którym zaraz. To opowiadanie jest mroczne. Przede wszystkim. Ono jest mroczne w podwójnym znaczeniu tego słowa. Jak je przeczytać, to zrozumiecie dlaczego. Jest inne od tego, co pisałam do tej pory i nie poprzestanę na tym jednym innym opowiadaniu. Kolejne z takich innych, nieszufladkowych jest już gotowe. Będzie do przeczytania w bliżej nieokreślonym terminie w jednej z nowych antologii Fabryki Słów. To jest fantastyka religijna, tak? Tego też sobie nie odpuściłam, wzięłam się za to. Ale to nie znaczy, że rezygnuję z tak zwanych szufladkowych opowiadań i powieści. W tej chwili pracuję nad drugim tomem Załatwiaczki. Wreszcie będzie napisany, już z głowy. Czy ja go będę miała z głowy, a będziecie mogli przeczytać. Jak skończę, wezmę się za trzeci tom Wrót. Też ja będę miała w końcu z głowy, wy będziecie mogli przeczytać. A w międzyczasie zobaczymy. Może się Wraslowo doczeka dalszego ciągu, może napiszę coś innego. Ostatnio moje ulubione słowo to jest płodozmian, więc wszystkiego można się spodziewać. Dziękuję bardzo za uwagę i do przeczytania.